W grze Drogi do Niepodległości wcielicie się w jedną z rodzin, która przez 123 lata zaborów będzie uczestniczyła i wpływała na losy polskiego narodu. Grę wygra gracz, którego rodzina osiągnie największy wpływ liczony punktami, które podliczone na końcu gry wyłonią zwycięzcę. Z tego filmu dowiecie się wszystkiego, co jest potrzebne, aby zacząć rozgrywkę. Na początku znajdźcie trochę wolnego miejsca na stole. Następnie na czerwonej płytce umieśćcie widoczne żetony na jaśniejszych polach. Taki sam komplet umieszczacie poniżej płytki. Niebieską, czerwoną, żółtą i zieloną płytkę połóżcie na środku stołu, zostawiając nieco więcej miejsca wokół. Na niebieskiej płytce połóżcie dodatkowe dyski akcji. Następnie rozdzielcie karty etapów na 6 stosów. Na górze karty macie napisane, do jakiego etapu dana karta należy. Kiedy to zrobicie, weźcie kartę prologu i ułóżcie je zgodnie z kolorem do wcześniej wyłożonych płytek. Po lewej stronie kładziecie kartę postaci, u dołu karty wydarzeń, po prawej karty specjalne. Każdy z graczy dobiera też jedną kartę rodziny, kładzie przed sobą i dobiera dyski akcji i rodziny. Po czym na karcie rodziny na pierwszym polu kładziemy żeton cech rodziny. Taki sam zestaw kładziemy również obok czerwonych żetonów przy czerwonej płytce. Na koniec zostaje Wam wylosować po jednej karcie misji dla każdego gracza. Kiedy to zrobicie, obejrzyjcie ją, ale tak by nie widzieli tego inni gracze. Karta misji, jaką otrzymaliście przy przygotowaniu gry, to wasz cel. Jeśli waszej rodzinie uda się wpłynąć na parametry na czerwonej karcie pokazującej ustrój Polski po odzyskaniu niepodległości, otrzymacie punkty. Im bliżej celu, tym więcej punktów. Punkty otrzymujecie również za sumę cech rodziny i zgromadzone specjalne żetony. Gra potrwa łącznie 6 rund, co wynika z podziału gry na etapy, który widzieliście przy przygotowaniu. Tak więc macie przygotowaną grę. Wiecie, że musicie zdobywać punkty, ale jak to zrobić? Na początku każdego etapu wylosujcie gracza rozpoczynającego i wylosujcie dwie cechy rodziny. Pierwsza wylosowana będzie obowiązywała w tej rundzie, następna w kolejnej. Kolejnym krokiem jest wylosowanie parametru Polski, który będziecie mogli przesuwać w danej rundzie. Ilość parametrów losujecie według tabelki ze strony 9 instrukcji dołączonej do gry. W trakcie pierwszego etapu, czyli prologu i kolejnych, każdy z graczy może wykonać po jednej akcji, używając do tego żetonów akcji, jakie ma przed sobą. Po pierwszym graczu akcję wykona następny gracz i tak dalej, aż kolejka wróci do pierwszego gracza. Ten może wykonać kolejną akcję, o ile ma przed sobą jeszcze żetony akcji i jeszcze nie spasował. Macie 4 typy akcji do wykonania. Wybieracie jedną z nich i działacie. Pierwszą możliwą akcją jest skorzystanie z kolorowych płytek na środku stołu. Na każdej macie napisane, jakie efekty powoduje. Każda płytka zawiera określoną liczbę pól, gdzie gracze mogą kłaść swoje płytki akcji. Część pól jest darmowych, jednak na części znajdują się pola oznaczone czarnym symbolem z kółkami i liczbą. Liczba ta wskazuje, ile musicie odrzucić zgromadzonych żetonów wpływów, aby skorzystać z danej akcji.
Druga akcja to możliwość zaangażowania się w wydarzenia historyczne. Karty wydarzeń to te, które leżą wokół kolorowych płytek na środku stołu. Na każdej karcie w jej centralnej części macie opisany skutek, o ile z niej skorzystacie w trakcie akcji. Pola i liczby żetonów akcji, jakie musicie wydać na skorzystanie z efektu, macie na dole każdej karty. W grze mamy kilka rodzajów kart, zwykłe, które omówiłem przed chwilą i na przykład karty zagrożeń. Kładziecie na nich swoje żetony akcji po to, by uniknąć ich negatywnego działania na koniec danego etapu. Do tego macie również karty, gdzie kładąc znacznik akcji musicie położyć znacznik swojej rodziny na innej karcie efektu, który zadziała na koniec etapu. Nie jest to trudne, musicie tylko dokładnie czytać instrukcję znajdującą się na kartach. Trzecia możliwa akcja to pozyskanie bohatera. Możecie mieć maksymalnie dwóch bohaterów. Aby takiego pozyskać, kładziecie wymaganą liczbę znaczników akcji na nim i płacicie koszty wyrażone w żetonach wpływu, po czym kładziecie go po lewej stronie waszej planszy rodziny. Od tej pory możecie korzystać z jego specjalnych umiejętności. Czwartą i ostatnią akcją jest pas. Tak, to też akcja i możecie ją wykonać nawet posiadając jeszcze żetony akcji, ale uznacie, że nie chcecie ich wykorzystywać. Kiedy wszyscy gracze spasują lub wykorzystają wszystkie swoje płytki akcji, runda się kończy. Część etapów ma jedną rundę, część dwie. Sami to zobaczycie, patrząc na karty danego etapu. W przypadku końca rundy odrzucacie wszystkie wykorzystane karty przez graczy, czyli te, na których znajdują się płytki akcji. Zobaczcie również na poszczególne karty, może na nich znajdować się efekt dziejący się na koniec rundy. Jeśli etap był jedno- lub dwuetapowy i właśnie się skończył, musicie ukończyć etap. Wykonujecie wszystkie działania z kart zagrożeń, karty skutków w kolejności chronologicznej. Zdejmujecie płytki akcji, gdzie je umieściliście i pobieracie znaczniki wpływów. Pobieracie tyle znaczników wpływów, ile wynosi wartość waszej cechy odpowiadającej tej, która leży pod czerwoną płytką losowaną na początku gry. Następnie odrzucacie karty danego etapu i karty bohaterów, którzy nie pasują do nowego etapu. To, w jakim etapie dany bohater może brać udział, jest napisane na każdej karcie bohatera. Następnie pora na licytację parametrów przyszłej Polski. O tym, jakie parametry będziemy przesuwać, decydują żetony znajdujące się pod czerwoną płytką, jakie wylosowaliśmy na początku etapu. Wybieramy najpierw jeden parametr. Potem gracze biorą w rękę żetony wpływów i jednocześnie odsłaniają. Gracz, który ma najwięcej, decyduje o przesunięciu o jeden w lewo czy w prawo parametru lub o zostawieniu go na miejscu. Wszystkie użyte znaczniki do licytacji przepadają. Tak samo postępujemy z innymi parametrami. Kiedy zakończymy licytację, znów losujemy parametry przyszłej Polski, które będziemy przesuwać na zakończenie kolejnego etapu i cechy rodziny, które dadzą nam dodatkowe znaczniki wpływów. Kiedy rozłożymy nowe karty przy kolorowych płytkach, możemy zacząć kolejną rundę czy etap.
W grze Drogi do Niepodległości dwa ostatnie etapy mają nieco inny przebieg. Najpierw składacie kolorowe płytki ze środka planszy. Pierwszy z nich to etap wojna. W jego trakcie rozłóżcie karty tego etapu, jak pokazano w przewodniku gracza na ostatniej stronie. Następnie podzielcie się na dwie drużyny. W przypadku nieparzystej liczby graczy drużyny będą miały różne liczbowo składy. Drużyny otrzymują po 7 znaczników akcji i zaczynają etap podzielony na dwie rundy. Waszym zadaniem będzie uzyskanie zestawów kart. Zestawy są oznaczone na kartach. Kiedy zaczynacie etap, kładziecie po jednym znaczniku akcji na dowolnej karcie. Możecie dokładać znaczniki na karty, gdzie są wasze znaczniki lub znaczniki przeciwnej drużyny. Kiedy wyłożycie już wszystkie znaczniki akcji, drużyny zabierają te płytki, gdzie mają przewagę w znacznikach. Potem zaczynamy kolejną rundę na tych samych zasadach. Jeśli drużyna zebrała 3 karty z zestawu, jej członkowie mogą przesunąć dowolny parametr rodziny o 2 pola. Jeśli zebraliście dwie karty z zestawu, wtedy możecie przesunąć taki parametr rodziny o 1. Przed licytacją parametru państwa o nazwie pozycja międzynarodowa normalnie otrzymujecie dodatkowe znaczniki wpływu wynikające z punktującej cechy rodziny, znajdującej się pod czerwoną płytką państwa. Ostatni etap gry, czyli epilog, rozgrywany jest na ogólnych zasadach, z tą różnicą, że nie dobieracie już dodatkowych znaczników wpływów wynikających z cech rodziny. Nie będziecie mieli również dostępnych kolorowych płytek na środku planszy. I to by było na tyle. Gra kończy się po szóstym etapie, a wygrywa ten, kto zebrał najwięcej punktów. Tabelę punktacji macie na 16 stronie instrukcji. Teraz wiecie już wszystko, by zagrać w Drogi do Niepodległości.